Zaczynamy pierwszy pojedynek. Trzy rundy po 2 minuty, formuła K1, pojedynek amatorski. No i zobaczymy. Stelmach, zawodnik, który walczy głównie w full kontakcie, w pięściarstwie, i Sikora, który w rywalizacji z low kickiem ma już swoje doświadczenie.
I wznowię runda pierwsza.
Z odwrotnej pozycji Stelmach, reprezentujący Kickboxing Club Poprawa klasycznie, czyli lewa noga z przodu w wykonaniu Huberta Sikory. To są młodzi zawodnicy, więc tutaj spodziewamy się, że od początku pójdą na mocną, mocną wymianę. No i nie będą tutaj walczyli zachowawczo, raczej ta energia będzie od początku do końca spożytkowana właściwie. Widzimy teraz, próbuje ustrzelić na lewy krzyżowy swojego rywala Damian Stelmach. Dobre kopnięcie na korpus. Formuła K1, tak jak rozmawialiśmy z Cecylią Pudlicką, jest to formuła, w której zawodnicy mogą kopać na uda, na łydki, na korpus oraz na głowę. Uderzenia pięściarskie dozwolone są na korpus i na głowę, również te po obrocie. Także kolana są dozwolone w tej formule. Z tym, że nie można ściągać głowy na kolano jak w tajskim klinczu, nie można przechwytywać nóg, walka powinna być czysta. No wiemy, że formuła K1 w tej chwili jest najpopularniejszą formułą na świecie. Mamy duże organizacje zawodowe typu Glory One Championship, czy w Polsce chociażby nasze HFO czy Makowski Fighting Championship, które właśnie w formule K1 organizują swoje wydarzenia. Teraz widzimy, dobrze okopuje nogi swojego przeciwnika Hubert Sikora. No, przez to blokować te niskie kopnięcia Damiana Stelmach. No to jest właśnie taka przypadłość zawodników full kontaktu, że niekoniecznie te low kicki są dla nich dobrym sposobem na rywalizację. Nie znają tego po prostu z ringu full kontaktu, więc nawet obrona czy też atak low kicków nie jest zwykle przez nich broniona, ale nadrabiają to wszystko oczywiście doskonałymi umiejętnościami pięściarskimi. 10 sekund do końca rundy pierwszej pojedynku otwierającego kartę walki Kickboxing Night 4. I kończymy runda pierwsza. Damian Stelmach, Hubert Sikora. Panowie już trochę przewalczyli na amatorskich ringach, na matach, bo też ta rywalizacja w light kontakcie, czy też w kick light odbyła się właśnie na macie. Tym razem spotykają się w ringu podczas gali. Jest to walka otwarcia. 3 rundy po 2 minuty, więc też nie jest to jakiś szczególny dystans. Znają taki dystans z zawodów amatorskich.
No i zobaczymy tak naprawdę, który z nich wypracował lepszą formę, bo to, nie oszukujmy się, kondycja może zaważyć w przypadku obydwu zawodników o tym, który z nich wyjdzie zwycięską ręką z tego pojedynku. Widzimy teraz reprezentującego Kickboxing Club Poprawa Damiana Stelmacha. Sędzia już oczyścił ring, zostają dwaj zawodnicy i on sam. I zaczynamy rundę drugą.
Ring wolny, runda druga.
No i to od początku widzimy już, że Stelmach będzie nastawiał się na tę akcję pięściami. No to jest zawodnik, tak jak już wspomniałem, utytułowany w full kontakcie, więc zdecydowanie lepiej radzący sobie z tym klasycznym pięściarstwem, z tym boksem na ringu niż jego przeciwnik Hubert Sikora. Świetny teraz długi lewy w okolicy czoła, no i świetny middle kick, ale też odpowiada swoim middle kickiem Sikora. No panowie jeszcze mogą gdzieś kojarzyć te techniki z młodszej kategorii wiekowej, gdzie trzeba było stopować tą nogę, czy też rękę. Więc może być tak, że wraz z upływem czasu będą też specjalnie nawet odpuszczać mocne akcje. Teraz piękne kolano! Idealnie weszło to lewe kolano na wątrobę. Na deskach znalazł się Hubert Sikora, więc mamy pierwsze liczenie. Nie, nie będzie chyba kontynuował. Pokazuje nam tutaj, że nie chce walczyć. Koniec. A więc w rundzie drugiej przez nokaut techniczny zwycięża Damian Stelmach z Kickboxing Club Poprawa.